Kiedyś myślałem, że śmierć to tylko koniec, że po ostatnim tchnieniu nic już nie istnieje, ale to, co przeżyłem, zmieniło moje spojrzenie na świat. Jestem tylko zwykłym człowiekiem, ale zadanie, które otrzymałem na łożu śmierci, sprawiło, że poznałem tajemnice, o których większość istot nawet nie śniła. Moje imię nie ma większego znaczenia, ale teraz nazywają mnie przewodnikiem. To ironiczne, biorąc pod uwagę, że moje zadanie polega na przewodzeniu istot przez granicę między życiem a śmiercią, czy krainą snów. Jestem człowiekiem, który akceptując ofertę od nieznanej mi postaci, odkrył swoją rolę po drugiej stronie życia. Byłem zwykłym człowiekiem prowadzącym zwyczajne życie w małym miasteczku na obrzeżach wielkiego miasta. Miałem rodzinę, kilku przyjaciół i pracę, która choć niezbyt ekscytująca, dawała mi pewną stabilność. Los jednak miał dla mnie inne plany. Gdy mój kraj został ogarnięty epidemią wtedy nieznanej choroby, nie byłem gotowy na to, co miało przyjść. Wirus bardzo szybko się rozprzestrzeniał, a ludzie umierali, nie mając szansy na ratunek. Byłem jednym z tych, których dotknęło jego działanie. Długie godziny spędzone w cierpieniu, walka z gorączką i bezsilność wobec jego przebiegu to był mój codzienny chleb powszedni. Wiedziałem, że nie ma dla mnie ratunku, że choroba, na którą nie ma lekarstwa, wkrótce odbierze mi resztki sił. Kiedy zbliżałem się ku końcowi, czułem, jak moje życie wymyka mi się spod kontroli. Ale wtedy pojawił się on, inny przewodnik. Jego postać była zakryta przez czarny płaszcz z kapturem, który zasłaniał jego twarz przed moimi oczami. Nie widziałem jego rysów, ale czułem, że patrzy na mnie z głębokim zrozumieniem i współczuciem. Jego postać emanowała spokojem i mądrością, jakby był starożytnym strażnikiem tajemnych przejść między światami.
Złożył mi niezwykłą propozycję. Zaoferował mi pracę przewodnika, opowiadając, że przez całe moje życie przejawiałem bardzo rozwinięty, tak zwany szósty zmysł, który już za życia pozwalał mi widzieć zbłąkane dusze. Powiedział, że moje przeznaczenie dopiero w tym momencie ma szansę się spełnić. Że tak jak on, mogę przeprowadzać na drugą stronę tych, którzy przekroczyli granice życia lub zabłądzili w krainie snów. To był moment, który zmienił moje życie na zawsze. Twoja misja będzie polegać na prowadzeniu dusz przez różne światy i różne czasy. Będziesz toczył swoją podróż przez krainy snów i rzeczywistości. Nie tylko tych, którzy odeszli, ale również dla tych, którzy są jeszcze z nami, lecz wciąż są zagubieni w innym wymiarze. Przeprowadzanie dusz nie ograniczało się do jednego wymiaru czy jednej epoki. To była podróż przez kosmos i czas, przez krainy wyobraźni i rzeczywistości, których ludzki umysł nie był w stanie sobie wyobrazić. Byłem gotowy na tę niezwykłą podróż, gotów na to, by stać się przewodnikiem między światami. Zgodziłem się na tę propozycję, widząc w niej nowy cel, nową nadzieję. I tak, gdy opuściłem ten świat, nie był to koniec mojej podróży. To był początek nowego rozdziału, w którym jako przewodnik prowadzę duszę przez nieznane, przemierzając nieskończoną podróż przez światy, których istnienia większość ludzi nawet nie podejrzewa. Pierwsze dni po przyjęciu mojej nowej roli były pełne niepewności i zdumienia. Zdawałem sobie sprawę, że wkraczam w nowy, zupełnie obcy świat, który jednocześnie był tak fascynujący. Przewodnik, który pokazał mi tę ścieżkę, był cierpliwy i wyrozumiały, kiedy wprowadzał mnie w tajniki mojej nowej funkcji. Pierwsze szkolenie skupiało się na rozwijaniu moich zdolności dostrzegania subtelnych sygnałów ze świata po drugiej stronie. Nauczył mnie interpretować znaki, które wskazywały na obecność dusz i rozróżniać różne rodzaje energii, które istniały wokół nas. Kolejnym etapem było zrozumienie mechanizmów przeprowadzania dusz przez światy. Przewodnik wyjaśnił mi, jak działały te przejścia i jak mogłem je kontrolować, aby zapewnić bezpieczną podróż dla dusz, które prowadziłem. W miarę jak dni mijały, zaczynałem nabierać pewności siebie. Przewodnik stale mnie prowadził, udzielając wskazówek i wsparcia, kiedy tylko tego potrzebowałem. Czułem się coraz bardziej komfortowo w tej niezwykłej roli, gotowy na to, by stać się prawdziwym przewodnikiem między światami.
Pierwsze tygodnie szkolenia były pełne wyzwań, ale również były ekscytujące i odkrywcze. Pozwoliły mi one lepiej zrozumieć moje zadanie i przygotowały mnie na nieskończoną podróż przez nieznane. Po zapoznaniu się z podstawami przewodnictwa dusz, przyszedł czas na naukę prowadzenia istot przez ich sny. To był kolejny etap mojego szkolenia, który otworzył przede mną zupełnie nowe możliwości i wyzwania. Prowadzenie istot przez sny wymagało ode mnie głębokiego zrozumienia ludzkiego umysłu i mechanizmów snu. Przewodnik wyjaśnił mi, jak sny stanowią bramę między światami. Twierdził, że sny to jest miejsce, gdzie dusze mogą się spotkać i komunikować na poziomie, który przekracza granice fizycznej rzeczywistości. Pierwsze dni szkolenia skupiały się na rozwijaniu mojej zdolności do manipulowania snami i tworzenia ścieżek, którymi istoty mogłyby podążać pod moim przewodnictwem. Nauka ta wymagała ode mnie subtelności i precyzji, ponieważ nawet najmniejszy błąd mógłby zdezorientować duszę i zgubić ją w labiryncie marzeń. Ostatnim etapem było zrozumienie potrzeb i pragnień istot, których ścieżki przyszło mi wytaczać. Musiałem nauczyć się odczytywać ich emocje i intencje, aby móc dostosowywać środowisko snu do ich potrzeb i zapewnić im bezpieczną podróż przez krainy snów. W miarę upływu czasu zaczynałem nabierać coraz większego doświadczenia i pewności siebie w prowadzeniu istot przez sny. Choć czasami zdarzały się trudności i nieoczekiwane przeszkody, to był czas odkrywania i eksperymentowania, który pomagał mi stawać się coraz lepszym przewodnikiem. Pierwsze tygodnie szkolenia z prowadzenia istot przez sny były ekscytujące i pełne wyzwań, ale również niezwykle satysfakcjonujące. To był kolejny krok na drodze mojej podróży jako przewodnika, który przygotował mnie na nieskończone możliwości i przygody, które czekały na mnie w przyszłości. Ta seria opowiada o moim zadaniu, o istotach, które spotkałem po drugiej stronie, o ich historiach i tajemnicach. Opowiada o mojej własnej podróży przez światy, których istnienia większość ludzi nie uznaje. Ta seria opowiadań zabierze cię, drogi słuchaczu, w podróż przez mroczne zakamarki umysłu i rzeczywistości, które przekraczają granice ludzkiego pojmowania. Czy jesteś gotowy na podróż? Drogi słuchaczu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to chciałbym ci bardzo serdecznie podziękować za wysłuchanie historii przewodnika. Jeśli ta opowieść przypadła ci do gustu i chciałbyś być na bieżąco z kolejnymi historiami, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz kliknięcia w dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnej nowej przygody i będziesz mieć pewność, że zawsze będziesz na czasie z najnowszymi materiałami. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie i za to, że jesteś częścią tej niesamowitej przygody.